Dzisiaj zaczęliśmy od dwa zero. Poprzednie dwa mecze przegrywaliśmy dwa zero i trzeba było reagować. Dzisiaj prowadzimy szybko dwa zero i chyba to za bardzo nas rozluźniło. Dostali, dostaliśmy bramkę na dwa jeden, musiałem szybko reagować, bo wiedziałem, że zawodnicy rozluźnieni. Powiedziałem parę słów, że łatwo nie będzie, że musimy kontynuować grę tak jak na początku. No i tak ta pierwsza połowa trzy dwa, powiem, że bardzo dobra w naszym wykonaniu. Mogliśmy tam jeszcze coś dołożyć, ale mogliśmy też i stracić tę jakąś bramkę. Drugą połowę to moim zdaniem całkiem pod naszym kontrolą. Strzeliliśmy szybko czwartą bramkę, mnóstwo sytuacji, bramkarz Ruchu trzymał ich tam do końca w grze. No na końcu ten przedłużany i bramka na sześć dwa do pustej. Też bardzo dobra obrona w przewadze moim zdaniem. No i tak widzimy wynik sześć dwa, moim zdaniem całkiem dla nas dobry.
Tak, to była druga część trylogii z Beniaminkami, następny mecz w Futsal Świecie. Więc to, czy to dobrze, że w tych trzech Beniaminków nowe postacie w FOGO Futsal Ekstraklasie ma się z rzędu?
No to na pewno będę inny mecz. Po pierwsze to gramy na wyjeździe. Po drugie teraz mam przerwę, a bardzo nie lubię grać po takich przerwach, kiedy drużyna jest cały czas w treningach i co tydzień mamy grę, no to wtedy lepiej wyglądamy. Ta przerwa, zobaczymy jak pójdzie, ale musimy przygotować. Świecie u siebie bardzo groźne i sobie przeanalizujemy, zrobimy sobie pod ten mecz taktykę i mam nadzieję, że poradzimy sobie i trzy punkty wrócą do Sierakowic.
It was very important for us because uh, winning our home is, is very important. Uh, it was uh, a very hard game for us uh, because they are very strong, but uh, uh, we win in our home, so we are very happy. It wasn't easy. Um, all game was very hard, very difficult, uh, but we are happy because we, we win. So now we will rest uh, for one week, and after this we continue improve uh, and, and working for the next game.
And you played in Argentina, so what can you tell about the difference between Polish uh, futsal and Argentinian futsal?
It's different. It's different. Um, Argentina is maybe is, is very strong. The games are very strong, but here is is the same. It's, it's difficult, but well, uh, the language for me is not easy. Uh, but we, I, I, I'm good. I'm good here. I'm, I'm happy. Uh, so we, I, I'm. I'm continue working and, and hard work uh, for, for continue improve and know my team and my partners, my teammates. So I'm, I'm happy for stay here.
My nie punktujemy. To jest, to jest najgorzej. Tu się gra na, na bramki, kto więcej strzela, ten, ten punktuje, ten wygrywa. Tego nam brakuje. Tego nam brakuje takiej zimnej głowy, zimnej krwi pod bramką, żeby to wykończyć. A w dzisiejszym meczu po prostu, no, nie wiem ile bramek z tych sześciu, chyba cztery sami, sami sobie po prostu strzeliliśmy. No, jak tracisz tyle, tyle bramek, no to ciężko po prostu na takim terenie jak tutaj w, w Sierakowicach odrobić, ale no, ja chciałem podziękować swoim zawodnikom za zaangażowanie, za determinację, za serducho, że zostawili je na parkiecie, ale nie powinniśmy w Ekstraklasie drużyna, która gra, tak i tak łatwo po prostu bramkę tracić. To największa, największa taka, taka bolączka nasza.
Tak, następny mecz G I ma lepszy Leszno, no też bardzo ciężki rywal. No ale też szansa, żeby w końcu zapunktować, jak przyjdzie punkt z takim rywalem, to na pewno doda to wiatru w żagle.
Dokładnie, teraz mamy dwa tygodnie przerwy, także mamy nad tym, nad czym popracować, robimy analizę po dzisiejszym meczu. Wiadomo, dla nas każdy, każdy przeciwnik jest, jest, jest łatwiej, ale postaramy się wszystko zrobić u siebie w domu, żeby w końcu już tych e, trzy punkty po prostu zdobyć i z tego dołku już wychodzić.
Ciężko też coś mówić po, po, kolejnym, cięż, po kolejnym ciężkim i, i przegranym meczu. Nie tak to miało wyglądać. E, no, można powiedzieć, że, że jest jakiś promyk nadziei, nie gramy fatalnie, no ale te wyniki są fatalne, tak? E, liczą się bramki, punkty, e, walczymy, dajemy z siebie maksa, a, a, a później chwila dekoncentracji, e, jakiś błąd indywidualny, e, tracimy bramkę, znowu musimy gonić, szarpiemy się, żeby ją zdobyć i, i no za łatwo tracimy te bramki, tak? Teraz trzeba przeanalizować, ale za dużo ich straciliśmy, za dużo. Jeśli, jeśli nie strzelamy ich wiele, e, choć dzisiaj mieliśmy sytuację, e, sam mam do siebie pretensje, bo, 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 bo mogłem strzelić coś w tym meczu, mm, no to musimy lepiej grać w obronie. E, no, jesteśmy dzi- dzisiaj na świeżo po meczu jesteśmy podłamani, ale no nie poddamy się, tak? Robimy swoje, e, nie położymy się, nie zaczniemy płakać. E, jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy, tylko my jesteśmy temu winni. To jest nasz problem i my go musimy rozwiązać.
No i nie poddawać się, robić swoje.
Tak, to była ósma kolejka, jeszcze tak naprawdę początek, można powiedzieć, sezonu dwadzieścia dwa mecze przed wami, a potem kto wie, bo to jeszcze nie jest wykluczone, że ta górna ósemka e, nie jest wam odebrana, aczkolwiek no dzisiaj widzieliśmy nieskuteczność.
Znaczy, tutaj bym na razie nie rozmawiał o górnej ósemce, bo to jak dobry kabaret brzmi na dzień dzisiejszy, ale uważam, że tak, jest osiem meczy, jest jeszcze dużo tych, tylko że z jednej strony sobie mówię tak, no dobrze, przyjdą te mecze, tak jak powiedział ostatnio w wywiadzie Łukasz Biel, przyjdą te nasze mecze, musimy być cierpliwi, e, no tylko z każdym meczem jest ich coraz mniej, tak? Nie możemy się poklepywać, dobra w następnym, dobra w następnym, bo przyjdzie marzec i będziemy się już szykować do, do innych występów, więc e, trzeba zachować spokój, ale jednak zastanowić się nad e, swoimi błędami i, i, i dobrze je przeanalizować, być cierpliwy, cały czas walczyć, robić swoje, ale mieć pokorę, tak? Pokorę i analizować na bieżąco to, co robimy.